Siemanko, to jest Losi Super Baja Rey. W środku pakiet 6S. Za chwilkę zrobię krótką jazdę, krótką, bo mało czasu i zimno. Na poznańskim Junikowie rozstawiłem sobie kilka pachołków. To jest nowa miejscówka, którą objeździłem na razie tylko raz. Bardzo fajna, bardzo fajny teren, trochę takiego piachu, jak tu widzicie, trochę bardzo niskiej trawy. Spoko. To jest moja druga jazda. Zrobiłem jedną tylko w ciemnościach. Te LEDy bardzo fajnie naprawdę świecą, a sprzęt świetnie jeździ. Zanim pokażę coś pod spodem, a dokładnie to, jak się ładuje pakiet, bo jest to na pewno temat, że tak powiem, przy tego rodzaju rozwiązaniach, to widzicie, że zdjąłem to koło, tak jak już mówiłem na unboxingu, to koło tu gdyby dochodziło do takiej pracy zawieszenia, no a dochodzić moim zdaniem spokojnie będzie, no to to koło tutaj już by wadziło o te elementy podczas amortyzacji. Tu mamy włącznik, niestety już od nowości luźny, ale to jest niestety standard. Nie zrobiłem nic, tylko dokręciłem koła. Oraz zobaczcie, na unboxingu mówiłem, że on tak nieładnie hałasuje, prawda? A teraz go podniosę trochę i tego dźwięku nie ma, bo zrobiłem po prostu <laughs> taki upgrade, że nakleiłem tutaj pasek takiej pianki. No i temat załatwiony. Coś, co po prostu wkurzało, bo to telepało. Ta buda telepała zderzak docelowo. Myślę, że tam można jakiś wężyk na ten zderzak naciągnąć, albo po prostu, jeżeli ten pasek nie będzie spadał, no to on zdaje egzamin. Jazda, którą odbyłem, bardzo mi się podobała. Jeszcze nie skakałem, natomiast jeździłem sobie w jakimś tam umiarkowanym bardzo, bardzo terenie. No, mnie się podobało. Zobaczymy na dalszym etapie. Na pewno tym też polatam z ramp. Zobaczymy, jak to będzie wszystko się sprawdzało i wytrzymywało. Tymczasem pakowanie. Ja nie lubię tych rozwiązań. Takie drzwiczki uchylne. Nie chcę teraz otwierać, bo trzeba się trochę tak powiem, wypracować sobie system tego, jak te pakiety do środka załadować. Tam z trzech stron obłożyłem takimi piankami, też odpowiedniej grubości, żeby ten pakiet możliwie zabezpieczyć, żeby on się tam nie przesuwał. Rozwiązanie takie średnie, ale no jest jak jest, trzeba sobie z tym poradzić. Myślę, że jak się wypracuje odpowiednie wielkości pakietów i sposób ładowania, no to będzie ok. Tutaj mamy dwa porty spod spodu, w jednym jest włożona zworka, bo to jest przewidziane na końcówki EC5, tak jak widzicie. 2 razy 3S maksymalnie można tu włożyć. Ja w tej chwili mam 1 raz 6S, także w drugi wziąłem sobie akurat z Army, ponieważ te IC5, one są kompatybilne z EC5, także to tutaj sobie daje radę, włożone no i tyle. Dobra, pojedźmy coś, bo zimno. Ok, LEDy się palą. Teraz tego tak mocno nie widać, ale w nocy naprawdę świetnie, świetnie świecą. Serwo standardowe jest, na razie bym powiedział, że jest ok. Mocy, jak dla mnie, na 6S do tego sprzętu, do tego, co on ma robić, też jest wystarczająco dużo. Ten pakiet nie jest w pełni naładowany, także to on nie ma pełnej mocy. Ale ten filmik ma na celu tylko pokazać Wam taki preview tego, jak ten sprzęt jeździ, czego można się po nim spodziewać. Jest to zupełnie, zupełnie coś innego niż Arma Mojave. I to się zupełnie inaczej zachowuje, tego nie można porównywać. Tutaj bym powiedział, że to raczej ma taką charakterystykę jak Losi piątka, jeżeli chodzi o zawieszenie. I podobnie bym powiedział się zachowuje. W mniejszej skali sprzęt.
Jeżdżę teraz na wyłączonym, zupełnie skręconym AVC. A powiem szczerze, dla mnie przy większości sprzętów to mogłyby te udoskonalenia nie istnieć. Dla mnie największą frajdą jest opanowanie sprzętu samemu. Te wspomagacze takie jakoś mnie nie przekonują. No i trochę ocenę tego, jak to się zachowuje, jak wygląda w takim terenie, zostawiam Wam. Na pewno będę nagrywał więcej materiałów tego typu, bo to jest sprzęcik, który świetnie się nada. O, teraz trafiłem tak w jedną dziurę, która jest na całym torze. Na pewno będzie filmików tego typu więcej, bo ten sprzęt się świetnie nadaje do takiej właśnie jazdy. Ok. To, co mogę powiedzieć, że również jest świetne. Jest dzisiaj zimno, ale te temperatury silnika nie zauważyłem, nie zawsze zależą od, tak bezpośrednio 1 do 1 od tego, co jest, od temperatury zewnętrznej. Zobaczcie, ja potem zrobię takie, to jest silnik. On tutaj, ja tu wkładam teraz całą dłoń i on jest na szerokość 4 palcy. To jest naprawdę potwór. Zrobię takie porównanie obu sprzętów, Army Mojave i właśnie tego Losi. Ale to, co teraz chciałem powiedzieć, to po prostu tak zwracam na to uwagę, bo on jest kawał gnoja, ten silnik, ten motor. Natomiast no on jest, można go, no to jest moja druga jazda, ale podczas poprzedniej praktycznie cały czas tam była pełna, pełna wiksa i on po prostu jest sobie letni. On się, no nie zrobiło to na nim żadnego wrażenia, że spokojnie sobie radzi z tą kastą, z tym ciężarem. Jak mówię, na 6S żadnego problemu.